Witajcie, niedawno był pan, no i oddałem dwie perliczki i kaczek, ileś tam było. Tutaj siedemnaście kaczek zostało, tylko tyle. Mi tam pasuje. I tutaj, o, widzicie, jest jeszcze jedna. Ona się wygrzewa. I jej włączam co piętnaście minut lampę i gaszę, bo jest, jest gorąco, bo jest prawie trzydzieści stopni. Także nie chcę jej też przegrzać, ale ona spokojnie, miejmy nadzieję, się wyleczy. Ona ma problem z nóżkami, ma związane już, widzicie. Także miejmy nadzieję, że sobie da radę. Patrzcie, tutaj są króliczki. No i tak, przy drugiej partii zostawię, to znaczy pan mi tak proponował, że mogę sobie zostawić na przykład więcej, więcej perliczek, bo one się lepiej sprzedają u nas. No zobaczymy. Ja powiedziałem, że a wolę oddać perliczki, bo wiecie, no nie chciałem na razie jeszcze mieć, ale jak będę miał ten duży kurnik, to w sumie mi tam nie będzie przeszkadzało, jak będzie parka biegała. Jak będzie to bardzo głośne, to najwyżej sprzedam, prawda? Taki mam cel, że wstępnie jakąś tam parkę. Dzisiaj zajączki są, one szybko strasznie mi tą trawę koszą. Dlatego zobaczcie, jak tu mi wyryły. <laughs> Wygląda to co najmniej źle, no ale się zregeneruje, tylko najgorzej to w cieniu. I kurczę, szkoda, bo tu pisklaczki zawsze sobie biegały, coś tam skubały, nie? Tutaj patrzcie, chwilę tu postało dosłownie, no za trzy godziny, może nawet mniej. I jest też wyryte. No i teraz tu przed chwilą przestawiłem. Ale patrzcie teraz. Nie ma królika dużego. No nie ma, nie ma, ale no jest więcej miejsca na wybiegu. <laughs> Ym, może nadam ten w tytule, wiecie, że koniec hodowli królików, tylko że już przed chwilą króliki pokazałem. No ale nie, tak naprawdę ta samiczka jest przeniesiona po prostu, żeby to tutaj nie stało, to też się, no niszczył się ta, ta budka, ona jest strasznie już odgnita od spodu. Wstępnie mieliśmy plan, żeby ją tutaj postawić, ale no było ciężko ze względu na to, że ona jest strasznie ciężka. I no, wiecie, podwójna, gruba, ta O S B jest gruba. Jeszcze ocieplenie i tak dalej, no to strasznie jest ciężkie, na dodatek to jest od wody nasiąknięte nieźle. Także no, yy, nie było tu jak tego wnieść, nie? I na dodatek jak już wstawiliśmy tu, to się jeszcze dach nie chciał otwierać i <laughs> już podziękowaliśmy, wynieśliśmy to. Tu było w ogóle zdejmowane to, przy okazji cały wybieg pozgrabywany trochę aż do ziemi, no tak widzicie, widzicie, mniej więcej jest. No jest dużo lepiej niż było, bo tu strasznie było tego dużo. Teraz jest tak mniej więcej ziemia, nie? Bo się starałem wydrapać, ale to wiecie, po ciemku to tak ciężko było. I w ogóle przed chwilką przyszedł kocur jakiś, nie wiadomo jaki, dziki. Bezdomny i tu próbował coś poszarżować, na szczęście. <laughs> Na szczęście nic nie zrobił. U tych, ale dwa wybiegły, się przestraszyły jego.
Dobra, o, tu jest jeszcze jeden, patrzcie jaki wariat. Dzisiaj było tylko jedno jajko zielone, ale... Czekajcie, yy, trzy, czyli dzisiaj chyba czwarty, tak, dzisiaj czwarty dzień i mam dziesięć jajek w cztery dni, a wczoraj był trzeci dzień i miałem dziewięć jajek, także... Yy, no ładnie jest z nieśnością, powiem tak. Byłam trzy, cztery nioski i mam, średnio były trzy jaja dziennie, teraz dzisiaj jest jedno, to już spada, nie? Tam cztery dni, no to dwa i pół jajka na dzień chyba, nie? Ale nie, ładnie, ładnie, moim zdaniem jest ładnie. I patrzcie, trzy, trzy te, tutaj dwie od tej, tutaj dwie od tej i tutaj trzy od tej. Widać, dobrze widać, które są od której kury. <laughs> A ty co mi tu skubiesz? Wariatka. No także się pozmieniało. Yy, może ktoś być ciekawy, dlaczego to jest zamknięte. Bym chciał strasznie otworzyć to dopiero jak silki będą, bo to jest tak, że silki, wiecie, mają opierzone łapki. I to jest plus, bo one no mniej grzebią. Do, dobrze wiecie, że nioski to potrafią wygrzebać sium. Wiadomo, silki też potrafią być takie, które będą grzebać, ale no zdecydowanie mniej. Yy, są takie, które prawie wcale nie będą grzebać, tylko tam się kąpać gdzieś tam, nie? Ale tak ogólnie to nie będą rozgrzebywać wybiegu całego. Ale no wiecie, to zależy też od kury, ale wydaje mi się, że na pewno... Wydaje mi się, no na pewno będzie tak, że ta trawka przetrwa dłużej, jak tu będą silki. Ja też chcę, żeby się zagęściła, tylko tutaj nie ma jak to okosić, a się bawię nożyczkami, później nieprzyjemne takie, wiecie, odciski są na rękach, kurczę. Roboty jest, zabawy. <laughs> Skakują tam fajnie, roz sobie owies, a teraz nie ma tego osu, bo mi pożerały. Taka jedna wskakuje. No i był ten pan, właśnie widział, że te kogutki to już można w sumie na rosół, ale no nie wiem jeszcze, możecie mi powiedzieć, czy one już na rosół? Chyba jeszcze trochę bym posiedział. Przecież no szczerze, no to są już spore, nie? Tylko mówił pan, że szkoda, żeby je karmić już. No nie wiem, dla mnie to bez problemu czachnąć. Zostawiłbym o tego. Na razie. Tego myślę, że ten by był pierwszym kandydatem, albo tego właśnie dłużej podtrzymać, bo on ładnie rośnie. Możecie mi doradzić, jak ktoś się zna, to dawajcie znać. O, jak grzebie coś tu. <laughs> Co? Jak z wodą, żeby nie było? A jeszcze jest, ale mało. No to dobra, wieczorem dostaniecie. Yy, dzisiaj dosypałem całe karmidła rano, wszystkim podosypywałem tam u nich. Tu. O, wam przed chwilą, im przed chwilą dałem wody, bo mi tu kurka strasznie, wiecie, tak oddychała. Mimo że jeszcze było na dnie, ale dolałem, bo to wiecie, że miały. O, te dzisiaj właśnie wam nie pokazałem. Siedzą dzisiaj tutaj. Bo jak siedziały mi tam w tej klatce, w tym takim czymś, to teraz siedzą u królików. A na noc zabieram je jeszcze do domu. Trochę się, wiecie, boję zostać, chociaż to w nocy jest dwadzieścia stopni, to tak jak w domu, nie? Ale no nie wiem. A zobaczę, może zostawię. No i co, o tą chyba klatkę, wydaje mi się, że o tą, no. O, Nie mogę otworzyć. O. Tą klatkę muszę sprzątnąć. No tylko to wygarnąć, bo to jest suche, to tam wiecie. Eee, wyścielić. No i przyniosę tutaj kwokę z kaczkami. Bo wstępnie myślałem, że do tego odchowalnika wsadzę, ale jako, ze, jako że są z kwoką, to po pierwsze, a po drugie są straszne upały, no to tu będą miały lepiej. Najwyżej się będzie to jakoś zasłaniało, żeby cień miały. Jakoś tam, no płytą tą, takim, takim O S B czy coś, co tam znajdę. No, a pan w ogóle widział te kochinki i mu się spodobały, także jak będę miał kurki, to... <laughs> Bo mam kurki, ale jak będę sprzedawał, to już mam kupce, także bardzo dobrze. No ale to wiecie, kurki to bez problemu, to bardziej o kogutki. Lepiej yy, najpierw wolę sprzedać, nie? A później będę myślał. No bo to szczerze, to tak, yy, jak zrobię ten kurnik dla niosek, to już ja już wam wiele razy mówiłem, że to już będzie takie duże odciążenie, jak będziemy mieli tutaj kurnik. Ten dla niosek, nie? Bo i będą jajka i będzie coś tam. Będzie można te jajka już sprzedawać i dla siebie mieć. Znaczy no dla siebie to teraz są, nie? Jest zdecydowanie wystarczająco czterech czy tam trzech kurek, nie? Także to tak, ale no będzie, wiecie, to będzie można już coś sprzedawać i też tu będzie luz. Tu będą mogły być ozdobne kurki i tak będzie fajniej. No dobra, teraz pewno jesteście ciekawy, ciekawi, gdzie jest to. To znaczy wiecie, gdzie jest królik, nie? <laughs> Królik jest tutaj, patrzcie, co się stało. Już wam pokazuję, tylko tu jest zasłonięte. O, takim czymś, żeby miała cień. Samica. No i co, tu są drzwiczki stamtąd. Ja nie wiem, może jeszcze zrobimy tak, że tam się... Tam to się uda przestawić, to tam by było coś tam, jakaś budka, ona się nadaje dalej, nie? Tylko jest strasznie zepsuta, już długo nie postoi, ale no jeszcze się nadaje. No i patrzcie, samica siedzi. Strasznie oddycha. No wiem, biedna, ja jej współczuję, przecież ona jest taka tłuściutka i siedzi tu. Nie rusza, ni picia, ni... O nie, picie widzę ruszyła. Bo było po full. Bodaj tyle, ale no, zielonkę tutaj dostała, to wyschła zielonka. Co? No biedna. No. Widzisz, nie masz dobrze. Ja też nie lubię takich upałów, tak jak ty. Po prostu nienawidzę. I zapowiadał, że tak ma być całe lato, także no ja szczerze to nie wytrzymam. Dobra, patrzcie, tutaj jeszcze wam pokażę. Bo tak widzieliście jakieś szpary, coś tam. A to jest po to, żeby tu sobie ciepło uciekało i przy okazji było wygodniej. Już nie chcieliśmy tego rozkręcać i tutaj docinać takiego czegoś. No tak zostało i jest dobrze moim zdaniem. O. Widzicie? Podnoszone. Tutaj jeszcze będzie trzeba dokupić takie jak tu jest coś, jak to się za, zaczep, coś takiego.
I będzie chodziło. Jeju, za to powinienem łapać chyba. Dobra. No a tutaj to nic nie ma. Ale no, to nawet nie jest sprzątnięte po tam piskakach starych. <laughs> Ale nie, to jest moim zdaniem fajny odchowalnik. No i yy, zobaczcie, tutaj jest takie coś, to. I będzie można w przyszłości, jakby była potrzeba, pyk, tutaj pojechać, siup, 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 siup. I, i na przykład od, nawet od tutaj otwieranie, nie? No, bo tutaj śmiało dosięgam do końca, nie? Także nawet tutaj śmiało otwieranie można by było zamontować. I by było dobrze. Byłyby dwie klatki, wiecie? Nawet na przykład jakbym miał, jakbym chciał mieć samca kiedyś, czy tam drugą samicę. Ale no na razie nie wiem, czy to w ogóle jest sens iść w króliki, zobaczymy. Coś tam z tych młodych się zostawi, coś tam się skasuje i będzie dobrze. Najwyżej będę robił tak, że będę raz w roku rozmnażał jedną samicę czy dwie i po prostu młode będą, zrobi się taki, wiecie, sam, że wybieg i jakiś parasol mają i do zimy będą zabijane. Po prostu wiosna wykot i jesień zabijane i moim zdaniem takie coś by było super, ale to na przyszły rok, tak myślę. Myślę, że to na przyszły rok. Także na dzisiaj to na tyle. <laughs> Strasznie to tak dziwnie tutaj pusto tak wygląda, ale no fajnie, mają więcej wybiegu. Dziękuję wam za obejrzenie, zaglądajcie koniecznie do opisu i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!